Dzień dobry, drogie byki. Dziś przychodzę do Was z czytaniem na miesiąc kwiecień. W związku z tym, że sytuacja jest taka, a nie inna i panuje ten przeklęty wirus na świecie, więc może te czytania będą troszkę pobudzające dla Was i podnoszące na duchu. Mam taką nadzieję. Karty już przetasowałam też wcześniej, ale zawsze jeszcze nie zaszkodzi. I teraz tak, pierwsza karta to jest karta, która jest taką kartą główną dla Was, tak, w tym miesiącu. I tutaj mamy 10 buław. Karta numer 2 to jak postrzegacie tą sytuację, w której obecnie jesteście. 8 mieczy. Tutaj będziemy mieli miłość, relacje, związki, rycerz denarów. Tutaj będziemy mieli kreatywność, pomysły. I to są 4 denary. Tutaj mamy słowa, myśli, intelekt, takie myśli twórcze, siłę myśli twórczych. Mam nadzieję, że to widzicie. Zaraz sobie zerknę w kamerkę. A tak, widzicie. I ostatnia karta po tej stronie to uczucia, relacje. Przepraszam, praca, kariera i finanse. Już z uczuciami. 10 mieczy. No to nie jest zbyt fajna karta na coś takiego, no ale dobra. Na czym powinniście się skupić, tak, w tym miesiącu? Paź mieczy. I jak ten miesiąc dla Was będzie przebiegał, jak on się zakończy, jaki będzie wynik, no to co tam chcecie. As denarów. Na dole czytania mamy gwiazdę, więc jakaś nadzieja jest na lepsze jutro. Piękna karta, nie wiem, czy to widzicie w ogóle. Bardzo ładna. Kochani, karta główna, ta najważniejsza dla Was, to 10 buław. No jest ciężko, nie? No jest ciężko, no za dużo po prostu. To was po prostu przerosło trochę. Najśmielsze wasze oczekiwania to przerosło. I przerosło wszystko, co możecie ogarnąć. To jest za dużo. To jest za dużo to, co się wydarzyło. To, co się dzieje w waszym życiu, jest po prostu tego za dużo. Może zbyt dużo pracy na siebie nałożyliście, może zbyt dużo obowiązków na siebie nałożyliście, może zbyt dużo jakiegoś ciężaru własnego, jakiejś miłości złej, jakiejś... Poza tym jeszcze tu się nakłada ta epidemia panująca, tak? Więc to już jest za dużo. Wy już czujecie przeciążenie, wy już czujecie zmęczeni się tym. Być może jesteście zmęczeni nawet tym cholernym siedzeniem w domu, bo przecież ile można. Niektórzy siedzą w blokach, nie mają balkonów. Mogą ewentualnie wyjść na spacer, jeżeli są zdrowi, ale jak widzą, że te gdzieś tam tłumy przebiegają, no to już im się odechciewa, nie? I po prostu cała ta sytuacja jest już męcząca. Teraz tak. Jak wy to widzicie w ogóle, jak wy to postrzegacie? Wy jesteście zblokowani totalnie. Się oczywiście możecie odblokować, tak? Może warto by było spojrzeć inaczej, z innej strony, wyciągnąć jakieś wnioski, nauczyć się czegoś. Bo karta ośmiu mieczy nie mówi, że wy jesteście zablokowani, zablokowani bez możliwości ruchu. Wy to macie w głowie. Wy macie możliwość ruchu, wy możecie coś z tym zrobić. Może po prostu perspektywę myślenia zmienić, może w tym kierunku pójść właśnie, żeby zmienić coś w swoim myśleniu, w postrzeganiu i wtedy zmieni się też to, co się dzieje gdzieś tam wokół was czy wewnątrz was. Tak myślę. To, co u was w miłości. Rycerz denarów. Powoli. Wszystko dzieje się powoli, ale spoko. Wszystko jest okej. Wszystko jakby macie pod kontrolą. Oczywiście też nie wszyscy, bo to jest ogólne czytanie, więc wiecie, jak się do tego odnosić, nie? Też trzeba by było może posłuchać o swoim ascendencie i tak dalej, i innych planetach. Więc dla niektórych właśnie to będzie taki powolny czas, czas skupienia się i jakiegoś takiego powolnych myśli, powolnych działań z rodziną gdzieś, tak, no w takim własnym jakby gniazdeczku, na spokojnie, wszystko na spokojnie, z pewnym takim opanowaniem, bo wy już jakąś część pracy w wasze związki włożyliście i to tam przynosi wam takie jakby pomniejsze efekty, tak? Ale powolne. To nie jest karta jakiegoś takiego żywiołu, jakiejś takiej żywiołowej ekspresji w uczuciach. Nie, nie. To jest karta czegoś takiego, co się dzieje wolno. Być może wasze związki się wolno rozwijają, wasze relacje wolno się rozwijają. Być może to jest teraz też efektem tej sytuacji, w której się znaleźliście. Więc tak myślę. To, co jest u Was na poziomie kreatywności, pomysłów, 4 denary. Myślę, że Wy tutaj macie te pomysły gdzieś już ogarnięte i trzymacie się ich mocno. Ale póki co stoicie w bezruchu, nie robicie nic, tylko po prostu sobie te pomysły wasze, tę waszą kreatywność w takiej strukturze utrzymujecie, tak? I to gdzieś tam kręci się powolutku, gdzieś tam się w waszych głowach rozwija, gdzieś to tam siedzi, ale na razie jesteście, że tak powiem, w bezruchu, trzymacie to wszystko dla siebie, pomysły i kreatywność gdzieś tam wam rozwija w waszych głowach, ale to nie jest jeszcze ten czas, żeby ruszyć z tym do przodu, nie? Bo tutaj no, gdzieś te czyny zostały przez tę sytuację wstrzymane, nie? Przez tę sytuację, w której jesteście, przez te blokady wasze też myślowe, być może nie tylko myślowe oczywiście, bo niektórzy są w izolacjach, niektórzy w kwarantannach, niektórzy po prostu nie pracują, nie mogą nic zrobić. Są, że tak powiem, jakby uwięzieni po części. Więc ta wasza kreatywność też została w pewien sposób tak troszkę przytłumiona, nie? To jest karta waszych myśli twórczych, intelektu. To są dwie buławy. Tak, plany są. Być może nawet są rozmowy o tych planach, tak? Gdzieś tam podejrzewam, że z pewnością wasze plany i wasze rozmowy o tym, co chcecie gdzieś tam zrobić, są jak najbardziej dotarły do uszu innych osób. I te osoby zdają sobie z tego sprawę. Myślicie o tym wszystkim po prostu, że musi się wam to udać, że to się kiedyś po prostu skończy i że będziecie mogli ruszyć do przodu. Póki co stoicie w miejscu, nie? Stoicie w miejscu tak samo z myślami, z planami, z kreatywnością, z czynami, z ambicjami. No jesteśmy wszyscy w tym samym punkcie. No przynajmniej większość, nie? Przynajmniej większość.
Teraz co macie na poziomie pracy, kariery? No tutaj jest, <clears throat> że tak się wyrażę, lipa, nie? Bo 10 mieczy to jest karta takiego poranienia, takiego końca, nie? To jest też to, że być może przestaliśmy pracować, przestało się po prostu coś dziać. My siedzimy, my jesteśmy jakby w takiej utopii w tej chwili żyjemy, nie? Poniekąd. Ale nie martwcie się, w tej karcie jest też dobra wizja, bo to się wszystko skończy. Karta dziesiątki to jest karta też zakończenia czegoś, jakiegoś pewnego etapu, tak? Być może skończyły się wasze pracy, kariery i tak dalej i stoicie teraz w tej chwili w takim punkcie martwym. To jest martwy punkt, ale to jest martwy punkt dla większości osób, kurczę, na świecie, nie? Tak naprawdę kto pracuje? No popatrzcie sobie, farmaceuci, lekarze, pielęgniarki, no ci od karetek, jak oni tam, pielęgniarze, tak, dobrze powiedziałam, pielęgniarze, no właśnie. Wszyscy ci, którzy tutaj jakieś usługi robią w systemie ochrony na przykład, czy tam opieki nad starszymi osobami. Lekcje odbywają się jakoś dziwnie przez internet, chociaż nie wszyscy też mają dostęp do internetu, czy nie wszyscy posiadają laptopy, komputery, prawda? Więc panie w sklepach, panowie również, tak? W spożywczych, jeżeli mówię o spożywczych, ale ani galerie nie są żadne otwarte, wiecie, ani butiki z obuwiem, z ubraniami, z takimi rzeczami. To jest po prostu masakra jakaś, prawda? To jest coś, co nam się po prostu nawet w najśmielszych snach nie śniło, tak? Jakby to Ferdek Kiepski powiedział, fizjonomom się to nie śniło, czy coś takiego on mówił, prawda? Więc zauważcie, że ta sytuacja, ona, no to nie jest sytuacja bez wyjścia. Ona nie jest sytuacją bez wyjścia. My po prostu musimy czekać, cholera, no czekać. Nic nie zrobimy. W każdym razie światełko w tunelu jest, moi drodzy, światełko w tunelu jest. Tak samo studenci, tak, no, siedzą z tyłkami w domu, nic się nie dzieje. Ewentualnie co, no wykładowca wyśle jakieś może materiały do nauki i tak dalej, no ale no co ten student biedny ma robić w tym domu? No nudzi się, nudzą się, no, tak jak większość. Ja powiem, że ja się nie nudzę, ja pracuję co drugi dzień, odkażam.
Magazyn ze spożywką. Oczywiście nie wiem, czy wiecie, ale ja nie jestem w Polsce, <laughs> więc robię co mogę tutaj, robię co mogę, żeby też gdzieś po części przyczyniam się do tego, że ci ludzie tam pracujący są jeszcze zdrowi. Bo ode mnie zależy czystość klamek, czystość podłóg, czystość stołówki i wszystkiego, co ci ludzie dotykają, tak? Więc mam taką nadzieję, że nikt się nie rozchoruje. Moi drodzy, wracając do kart, przepraszam, bo tak o sobie. Tutaj na czym się skupić? Paź mieczy. Na nauce, słuchajcie. Skupić się na nauce. Być może zacząć czytać książki, być może coś planować nawet, tak? Wpadać na jakieś pomysły, wymyślać sobie coś, wymyślać sobie jakieś zabawy, jakieś konstruktywne takie, mieć plany. Słuchajcie, może, tak jak mówię, zacząć czytać książki, zacząć oglądać filmy, zacząć się dokształcać może w jakimś kierunku. Może nie mieliśmy do tej pory czasu na nasze pasje, może właśnie zacząć pasjonować się czymś. Jeżeli nawet uwielbiacie sport, słuchajcie, i macie mało miejsca w mieszkaniu, to warto jakoś to też przekuć, nie wiem, chociażby na robienie 1000 przysiadów, tak? Jakieś, no, wymyślanie sobie czegoś, nie? Paź mieczy właśnie mówi o nauce. Głównie on mówi o nauce. I nawet może mówić o plotkach, więc jak ktoś dawno się nie widział z koleżanką, a koleżanka też ma wolne, może warto na Messengerku, na kamerce usiąść i pogadać ze swoją przyjaciółką, poplotkować trochę. Wykorzystać ten czas na rozwój intelektualny w dużej mierze, tak myślę. Jeżeli ktoś nie lubi czytać książek albo nie może czytać, bo go oczy bolą, wiadomo, no różnie jest, to może zawsze posłuchać, może zawsze obejrzeć film albo posłuchać sobie czegoś przez słuchawki. Słuchajcie, możliwości mamy w tej chwili mnóstwo. Mnóstwo, naprawdę, mnóstwo. Jak ten miesiąc as denarów? No on będzie tak wokół pieniądza oscylował troszkę, nie? Wokół takiej ziemskości mocno. Myślę też tutaj, że niektórzy z Was będą martwili się o to, co zrobić, jak będą planowali lub próbowali sobie wymyśleć, jak zapłacić rachunki, bo przecież możemy nie mieć za chwilę pieniędzy. Niektórzy pracują na umowę zlecenia na przykład. Taki student, który pójdzie, pracuje na umowę zlecenia i on nagle traci pracę, a nie mieszka z rodzicami, tylko mieszka gdzieś tam na pokoju, no to ma problem, prawda? Więc myślę, że tutaj ten miesiąc, zakończenie tego miesiąca będzie oscylowało głównie wokół pieniędzy. Mhm.
Kochani, jeszcze dla Was taka karta z wyroczni Wika. Wyrocznia Wika. Zobaczymy, co oni Wam tutaj, co dla byków tu będzie. Wyjmiemy Wam jedną kartę. O, proszę bardzo, jakiś pentagram. I pentagram, oczywiście mam książeczkę. I pentagram mówi o: masz okazję, aby wyrazić to, co pragniesz i wcielić to wreszcie w czyn. Wesprzyj swoje postanowienia na płaszczyźnie materialnej pracą i poświęceniem, by stworzyć w swoim życiu prawdziwą magię. Afirmacja. Wyrażam to, co jest mi potrzebne. A wyzwanie, jaki prezent próbuje mi teraz ofiarować wszechświat. No właśnie, widzicie? Może ofiaruję Wam właśnie czas na przemyślenia. I teraz jeszcze anielska terapia. Jedna karta anielskiej terapii dla Was. No też oczywiście potasowane są, ale mam nadzieję, że ten filmik się nie zrobił tak długi. Nie zanudzę Was. Chroń siebie. Chroń siebie przed nieprzyjazną lub wynikającą ze strachu energią poprzez wyobrażanie sobie otaczającego Cię kokonu z leczniczego światła. Widzicie? Nie bójmy się. Nie bójmy się, wszystko będzie dobrze. Nie bójmy się, nie wpadajmy w panikę. Nie szukajmy niepotrzebnych dodatkowych wrażeń, tak? Tak myślę. Dobrze, kochani. Słuchajcie, życzę Wam przede wszystkim zdrowia. No, to jest najważniejsze. Tak jak mówiłam u baranów, reszta przyjdzie sama. Więc nie ma co się na zapas martwić. Dziękuję Wam oczywiście i do zobaczenia w następnych filmikach.